Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem pantowarzysz i dzisiaj będziemy grać w Buckshot Roulette. Taki jakby specjalny odcinek. Dobra, startujmy. WSAD nie działa. Musimy klikać, gdzie chcemy iść. Bez sensu trochę. Ale co to za gościu? O. Dobra, powiedzmy, że pan. I tyle. Okej. A, dobra, rozumiem. Rozumiem, dobra, rosyjska ruletka. Co teraz się dzieje? Nie wystrzeliło. Dobra, dawaj tego shotguna. Aha. Dobra. Czyli jeżeli będzie blank, to będzie runda dla nas, okej. Jest więcej live rund, czyli więcej procent na to, że go postrzelimy. No to lecimy w niego. Dead? Dobra, trzeba zaryzykować w siebie. Kurde. Co teraz się dzieje? Aha, czyli po prostu się respawnimy w łazience, tak? Dobra. Dobra. Welcome back. Witaj. Czy to środkowa jest ten, czy to jest losowe? Zobaczmy. To jest losowe, czy tak samo? To jest losowe. Ja.
I on daje w siebie, nie? No. Strzelam w niego. I tak jak. Aha. I on mi teraz mnie zabije. Dobra. Uff. Jej! Uhu. Dobra, pierwsza runda pokonana. Są jeszcze trzy rundy. Nie, dwie! Bo trzecia to jest z jakąś czaszką. Dobra, to będzie trochę ciężkie. I co ja mam wziąć z tego? Okej, jakiś nożyk. I papierosy. Nie. Tabletki? Czekajcie. Klasika filter. No to filtr. A, dobra. Cygarety. Okej, czyli odnawia to nam życie, a to nam... Aha, okej. A to zabiera dwa życia. A kajdanki co robią? Zabierają nam rundę. Dobra, jest koniec rundy i tyle. Piwo. Co to było w ogóle? Okej. Co daje lupa? Okej, czyli my wtedy możemy przeładować. Aha, i tutaj możemy patrzeć, jaki jest ten. Czyli możemy teraz sobie zobaczyć. Teraz jest ten. Teraz strzelam. Nie, i teraz możemy przeciąć, żeby mu zadać dwa życia. I teraz ma dwa życia, nie? No.
I co teraz robi? Okej, czyli... Ale nie, możemy jeszcze się uleczyć. Jest git. I teraz... Okej. Dobra, ja się uleczę. Dobra. Teraz jest koniec rundy. Piwerko, piwerko. Okej. Teraz mamy dwie blanki. Gdybyśmy wypili dwa razy piwo i byłyby dwa blanki. Dobra. Okej, czyli teraz w siebie. Ale nie rozumiem za bardzo, czemu on mi dał te kajdanki za bardzo. Jak teraz są tylko dwa blanki, nie? No właśnie. To on jakby zmarnował. A to AI jest. Okej. I teraz dajemy mu kajdanki. I strzelamy dwa razy w niego. Dobra, raz dobrze. Teraz drugi raz. Kurde, zaryzykujmy, zaryzykujmy, widzowie. Zaryzykujmy tą trzecią rundę. Kurde! Straciliśmy... A, dobra. Teraz on się uwalnia i w nas strzela. Oby... Okej, dobra. Dobra, teraz fajnie, gdyby dwa papierosy gdybyśmy dostali, to wtedy możemy się uleczyć.
Dobra, wiecie co? Masz kajdanki i ładuję to w niego. Na początku zobaczymy. No. Ładuję dwie rundy w niego. Kurde, mam nadzieję, że to było... Uff, musi to być to. Jest! Dobra, przechodzimy do trzeciej rundy. A ta trzecia runda będzie trochę cięższa, nie? O wiele. Jak jest jakaś czaszka. Nie gadaj, że będziemy mieli po prostu tylko jedno życie. Okej. Musimy się cztery itemy bierzemy. Kajdanki, lupa, nożyk, lupa. Kurde, ale combo. You know the drill. Dobra. -1 blank. Teraz myślę. Nie, dobra, zaryzykuję i tak i jak. O, dobrze, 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 że spojrzałem. Tak to bym użył nożyka. Dobra, i teraz bierzemy ten nożyk i strzelamy w niego. Zawsze w każdej decyzji, którą podejmujemy, zawsze jest tutaj ryzyko w tej grze. Zawsze. Okej.
Dobra. Teraz patrzymy, co będzie. Dobra. Easy win? I GG? Czy jeszcze nie? Czy ja jestem gotowy? No nie wiem. Okej. Chociaż to, że jest sprawiedliwy, nie? Nie możemy tego użyć. Dobra. Jeżeli będzie... Kurde! Tak dobrze szło. Aj. Ale to mu nic nie da. Chyba. Nie. Kurde. Dobra. Okej. Dobra, chyba wiem, jak mogę to rozegrać. Teraz tak, handcuffs. Tam są 5, 2, 3 life roundsy chyba. Dobra, to był ten. Beer. Dobra. Ona mi tak nic nie da. Ale to i tak będzie koniec rundy. Żegnaj. No, GG widzowie, GG. I co teraz dostaniemy? Zobacz, czy nie są fake. No, GG widzowie, GG.
Uuu, 62 tysiące dolarów. No dobrze, ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ja Wam życzę miłego dnia. I to był specjalny odcinek Buckshot Roulette. Żegnam.